Można?
Tam to.
Czekaj, gdzie to było? Gdzieś tu. No, kawałek był.
Tam przy tej fabryce niemieckiej.
No, tam jest ta górka, widzę. Strzałeś? Ja tu jakiś ku... podobno skakał. Poje... Strzałeś coś? Gdzieś coś widziałem. No, jak się ostatnio. O, to teraz tam. <laughs>
<laughs> Jak teraz jedziemy i gdzie jedziemy?
Ja nie wiem.
Można jechać na czarne pojeździć.
Ale czekaj, co gdzie tam?
Tam pod ten podjazd.
Który?
No co tam jest taki jeden w lesie taki w chuj. Dawkę paliwa na dwa i pół jakoś obrotu, a teraz mam półtora, czyli tak jak powinno być, czyli na pewno mniej pali, no o cały obrót mniej dawki.
No.
Więc na, mniej pali, ale za to rezo mam, więc wychodzi na to samo.
U mnie też jest cały czas tyle paliwa.
No ja mam właśnie tyle na tym drugim.
Teraz. Na początku byłem na stacji, a już byliśmy w Siedlęcinie, tam.
Ja właśnie mam tyle, ja mam teraz właśnie tyle na tym zgięciu, trochę ponad. Więc jeszcze trochę można jeździć. Właśnie tam na czarne czy coś.
Dzisiaj mi to idzie ostatnio, to kurwa. <laughs> Nic nie dało, nic nie mieliło. Niedługo też pewnie skok z komina, gdzieś w wakacje, fajnie jakby się udało ogarnąć sianko na to. Polecimy do Szczecina. Na większy komin, jeden już był. Linkacz, pyk. Dla was Majstersony. Ko- Majsterson, jak tam leci?
Bo chcę, bo życie jest fajne. Fajno. Tam na górze być?
Wyżej da się jechać.
Co?
Myślałem, że tu się wyżej da wjechać.
No też. Jestem tak zajebany stary. W sensie energią i tak dalej. Wszystko co się dzieje ostatnimi czasy. Że no chuj. Troszeczkę trzeba jeszcze pobiegać i będzie chillera i tylko będą filmy. Gdzie teraz?
Na dół.
Bez sensu, nie? Nic.
Podejdziesz w tamtą stronę.
Nic takiego. Myślicie, że to się może udać? Mi się wydaje, że tak.
Ja tak powolutku jadę. Teraz to atakujemy.
Fajno, fajno. Tu jest parę takich miejscówek. Ja p... Ech. Stary, no ku... pół metra za tobą, a potem mówię, już nie ma.
Ja czy ty?
Ty! Mam nagrane, jak wpadłem w kolejne! Dajesz, Malina!
Czekaj, bo mi zaparowały te.
Chwila, moment, jesteśmy na górze.
Ale ja lewą stroną ładuję.
Ja prawo. Tam po prawej masz dziurę przy sobie.
Ja stary myślałem, że ta cała droga to taka ścieżka jest.
Ja też!
A tu taki podjazd nagle, mówię kur...
Jak tam? O kurwa! By stąd wyjebał. To krzywo jakoś strasznie. Majsterson, jak tam? Dawaj normalnie.
Jeszcze raz, ale teraz prawą jadę, bo tu
No mówię. A nie prawą, tu masz moment, że może i na jednym kole, ale dasz radę. Krzaki kończą to p... Jak się krzaki kończą, normalnie w pełnej kicie trzeba lecieć i jest... Mam widoczki. Ja czekam tu! Dawaj na pełnej.